Pracując w programie Excel, przydatne będzie też kopiowanie wartości. Kopiowanie wartości to najszybsza metoda, aby zamienić formuły na wartości, czyli prosto mówiąc, aby pozbyć się formuł i zostawić same wyniki, które te formuły wyliczają. Jest ona przydatna przy kopiowaniu komórek z formułami, jak również bardzo wygodna przy kopiowaniu komórek, jeżeli chcemy pominąć wygląd. Metodę tę najprościej włączyć, czy też skorzystać z niej, używając poleceń kopiuj, a następnie wklej specjalnie jako wartości. Spróbujmy. Otwórz plik o nazwie kopiowanie wartości, jeśli chcesz klikać razem ze mną. W arkuszu kopiowanie wartości 1 znajdują się dwie tabelki. Wyliczę szybciutko brakujące kolumny. Skopiuję wyliczoną wartość w dół. I spójrz, jeśli teraz chciałbym skopiować same składki do tabelki, która znajduje się z prawej strony, do kolumny przygotowanej w tej tabelce, to zobacz, co się dzieje. Kopiuj, a następnie zwykłe wklej. W ten sposób te wyniki są zupełnie inne. Zobacz, w oryginale było to 1000 zł w pierwszym wierszu, natomiast tutaj pojawiło się 54. Dlaczego tak? Ponieważ zwykłe kopiuj i wklej, wykonanie tych poleceń spowoduje skopiowanie formuł, które znajdowały się w tym kopiowanym zakresie. W pierwszej komórce to była formuła C2 razy 2%, czyli prościej mówiąc komórka znajdująca się z lewej strony razy 2%. I tutaj Excel tę formułę przekopiował, zamienił adresy i również bierze adres komórki znajdującej się obok z lewej strony i mnoży to przez 2%. Jeżeli nie chcemy, aby Excel kopiował formuły, chcielibyśmy mieć same wyniki wyliczane przez formuły, to wówczas należy postąpić trochę inaczej. Skasuję te składki. Jeszcze raz zaznaczę te składki, które wyliczyłem. Znowu wykonam polecenie kopiuj. Ale teraz w miejscu, w którym chcę wkleić te składki, nie wykonam zwykłego polecenia wklej, tylko wybiorę tę drugą opcję. Druga opcja oznaczona takim obrazkiem z cyframi 1, 2, 3, ona spowoduje wklejenie samych wartości, czyli wklejenie samych wyników. Spójrz, pojawiły się identyczne liczby jak w tej oryginalnej kolumnie.
I pod tymi liczbami tutaj nie kryją się żadne formuły. Zobacz, w pasku formuły wpisany jest 1000, w komórce również jest wyświetlony 1000. Także w ten sposób pozbyłem się formuł, wkleiłem same wyniki tych formuł. Przejdę do arkusza kopiowania wartości 2. Tutaj mam tabelę, w której są wyliczone jakieś roczne, jakiś podatek, jakieś roczne przychody są powpisywane. Jeśli teraz skasowałbym zawartość tej kolumny roczne przychody, to spójrz, w kolumnie podatek pojawiają się błędy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ta kolumna bazowała na tej, którą skasowałem. Jako że teraz już jej nie ma, to pojawiły się błędy hash ADR wykrzyknik. Wykonam polecenie cofnij, aby przywrócić ten skasowany zakres. I jeśli teraz chciałbym usunąć tę kolumnę roczne przychody, ale jednocześnie zostawić te podatki, które są wliczane w kolumnie D, to musiałbym pozbyć się formuł, które znajdują się w tej kolumnie podatek. Spójrz, tu znajduje się formuła, która bierze zawartość komórki E4, czyli tej komórki znajdującej się z prawej strony i mnoży tę wartość przez 21%. Co mogę zrobić? Zaznaczę wszystkie te podatki od pierwszego aż do ostatniego. Kliknę prawym przyciskiem na zaznaczonym obszarze, wybiorę polecenie kopiuj i w to samo miejsce kliknę prawym przyciskiem i wybiorę polecenie wklej specjalnie. Albo mogę najechać na obrazek oznaczony jako 1, 2, 3, albo mogę wybrać polecenie wklej specjalnie. Pojawi się wówczas okienko, w którym mogę zaznaczyć opcję wartości i wtedy kliknąć OK. W ten sposób, zobaczcie, w ten sposób pozbyłem się formuł, które znajdowały się w kolumnie D. Teraz mogę zaznaczyć kolumnę E, usunąć ją i spójrz, przy podatkach nie pojawiają się błędy. Przejdźmy do kolejnego arkusza. W arkuszu premie mam do wyliczenia jakieś premie. Policzę szybciutko według wzoru dochody razy stawka premii, która znajduje się tutaj. Zablokuję tę komórkę stawka premii, abym mógł tę formułę skopiować w dół. Jak widać, działa. Jeśli teraz chciałbym usunąć te komórki, w których jest wpisany opis stawka premii i wartość 18%, mogę oczywiście to zrobić. Kliknę w przycisk wyczyść, biorę wyczyść wszystko, ale wówczas wszystkie premie, zobacz, wyliczane są na 0. Dlaczego? Dlatego, że ta komórka, do której się odnosiliśmy w formułach, jest teraz pusta, dlatego wychodzą 0. Zrobię więc polecenie cofnij, Ctrl Z jest skrótem do polecenia cofnij i teraz pozbędę się formuł z kolumny premia. Zaznaczę wszystkie te premie Znowu kliknę na nich prawym przyciskiem myszki, wybiorę polecenie kopiuj i w to samo miejsce kliknę prawym, wybiorę polecenie wklej specjalnie, zaznaczę wartości i kliknę OK. Teraz mogę zaznaczyć te komórki, które próbowałem usunąć wcześniej. Zrobię na nich polecenie wyczyść wszystko. Zobacz, premie są zachowywane, ponieważ pod tymi premiami teraz nie siedzą tak naprawdę żadne formuły. No, ostatni przykład. Przejdźmy do arkusza rozliczenie. Tu mam jakąś tabelkę, w której jest coś tam wyliczone. Mam też arkusz rozliczenia dla szefa i chciałbym do tego arkusza przekopiować tę tabelkę. Zaznaczę ją, kliknę na niej prawym przyciskiem, biorę polecenie kopiuj i teraz w arkuszu rozliczenie dla szefa, na przykład w dowolnej, w tej komórce w D5 kliknę prawym i wybiorę zwykłe polecenie wklej. Spójrz, tutaj pojawiły się w ostatniej kolumnie błędy. Dlaczego? Ponieważ ta ostatnia kolumna, ona zawierała formułę i ta formuła, ona dzieliła kwotę do wypłaty przez jakiś kurs euro, który znajdował się w komórce F1. Teraz tutaj komórka F1 jest pusta, dlatego ta formuła pokazuje błąd. Co muszę zrobić? Wybiorę cofnij i spróbuję jeszcze raz zrobić wklej. Nie muszę ponownie robić polecenia kopiuj. Zobacz, Excel zachował mrówki. Mrówki oznaczają, że cały czas jest aktywne polecenie kopiuj i w schowku znajduje się ten kopiowany obszar. Idę jeszcze raz do arkusza rozliczenie dla szefa, wybieram dowolną komórkę, może być to ta sama, kliknę prawym i wybieram polecenie wklej specjalnie z opcją wartości. Klikam OK. Zobacz, tym razem po wklejeniu nie pojawiają się żadne błędy, ale niezachowany został wygląd tej tabeli. Także polecenie wklej specjalnie z opcją wartości również pozbywa się wyglądu. Jeżeli chciałbym, aby wygląd był zachowany, to musiałbym to kopiowanie zrobić w dwóch krokach. Spójrz, zrobię to jeszcze raz. Skasuję zawartość tych komórek i jeszcze raz zrobię po pierwsze kopiuj. Nie mam już aktywnego polecenia wklej, zobacz, więc muszę iść do arkusza rozliczenie, zrobić jeszcze raz polecenie kopiuj. Teraz idę do arkusza rozliczenie dla szefa. W dowolnej komórce robię zwykłe wklej. To zwykłe wklej wkleiło mi wygląd oraz wartości tych komórek, które były wprowadzone ręcznie, ewentualnie formuły, jeżeli są poprawne i przeliczają się poprawnie, to również działają. Tutaj w tej kolumnie do wypłaty jest formuła, która bierze zawartość komórek obok i sumuje je. Jako że w tych komórkach obok znajdują się wpisy, to ta formułka działa i wlicza ona wartości poprawnie. Natomiast teraz w tę ostatnią kolumnę wkleję wyniki Z tej ostatniej kolumny z oryginalnej tabelki. Zaznaczę te trzy kwoty. Pod tymi kwotami tak naprawdę, przypomnę, kryje się formuła. Po zrobieniu zwykłego polecenia wklej ta formuła nie będzie chciała działać w tamtym arkuszu, więc zaznaczę te obliczenia, wykonam polecenie kopiuj i teraz w arkuszu docelowym w tej pierwszej komórce wykonam polecenie wklej specjalnie z opcją wartości. W ten sposób wkleję same wyniki tej formuły, która znajduje się w arkuszu rozliczenie i tę tabelkę mam gotową. Jeśli chcesz pozbyć się formuł albo wyglądu, to skorzystanie z polecenia kopiuj, a następnie wklej specjalnie z opcją wartości będzie bardzo wskazane.